Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania tematu związanego z sytuacją Polaków zamieszkujących zabór pruski oraz austriacki w drugiej połowie XIX wieku. Zapraszam serdecznie. Od drugiej połowy XIX wieku sytuacja Polaków zamieszkujących obszar zaboru pruskiego stawała się coraz trudniejsza. Tym bardziej, kiedy na stanowisku kanclerza w rządzie państwa pruskiego urząd objął Otton von Bismarck, nazywany również żelaznym kanclerzem, który ze względu na swoje silnie nacjonalistyczne poglądy dążył do umocnienia pozycji Prus na terenie wszystkich państewek niemieckich oraz ogólnie całej Europy, a jednocześnie starał się o to, aby Prusy stały się państwem o wiele bardziej jednolitym narodowo, co często stawiało władze pruskie w konflikcie z Polakami, których silne tendencje patriotyczne i niepodległościowe czyniły ich w oczach von Bismarcka osobami bardzo niebezpiecznymi. Tym bardziej, gdy na przestrzeni XIX wieku mocarstwa zaborcze były świadkami wielu powstań oraz zrywów niepodległościowych, które podejmowali Polacy w imię odbudowania niepodległej Polski. To sprawiło, że w drugiej połowie XIX wieku nasiliła się germanizacja, jaką podejmowały władze pruskie wobec Polaków. Germanizacja był to proces społeczny i kulturowy, w wyniku którego Prusy starały się przekształcić kolejne pokolenia Polaków w nowych Niemców, nowych obywateli państwa pruskiego, którzy stracą jakiekolwiek ślady swojej dawnej polskiej kultury, języka i tożsamości narodowej. Germanizacja podejmowana przez władze pruskie przyjmowała wiele form na przestrzeni całej drugiej połowy XIX wieku i początków wieku XX. W pierwszej kolejności, już w latach 70. XIX wieku, władze pruskie, a później niemieckie rozpoczęły proces zwany Kulturkampfem, czyli tzw. walki o kulturę. Walka ta zakładała podporządkowanie wszelkich elementów życia kulturowego i religijnego jurysdykcji władz pruskich. Walka ta wymierzona była w szczególności przeciwko Kościołowi katolickiemu, który zwłaszcza we wschodnich obszarach państwa pruskiego, a następnie niemieckiego, bardzo sprzyjał lokalnej polskiej ludności, dążąc do zachowania jej niezależnej kultury i świadomości narodowej. W konsekwencji czego w drugiej połowie XIX wieku na ziemiach pruskich Kościół katolicki stał się głównym bastionem polskości, co nie podobało się Ottonowi von Bismarckowi, który dążył do ograniczenia władzy i wpływów, jakie Kościół posiadał w tych regionach wśród lokalnych społeczności, nakazując m.in. duchownym nie odprawiania żadnych mszy w intencjach narodowych oraz nie podejmowania żadnych działań o charakterze narodowym, w konsekwencji czego władze pruskie miały nadzieję, że w ten sposób wpływy Kościoła zostaną mocno ograniczone i nie będą oni już wywierać takiego wpływu na lokalną ludność. Oczywiście spotkało się to z protestem i niezadowoleniem wielu lokalnych duchownych, którzy uważali, że Kościół katolicki jest instytucją całkowicie niezależną od władz politycznych państwa pruskiego, w efekcie czego często dochodziło do sporów między duchownymi a lokalnymi pruskimi urzędnikami. Ostatecznie Kulturkampf nie przyniósł zamierzonego rezultatu. Wpływy Kościoła nie zostały ograniczone, a wprost przeciwnie, jedynie zyskały one na znaczeniu i popularności wśród lokalnych społeczności. Nie inaczej sytuacja wyglądała w latach 80. XIX wieku, kiedy w 1885 roku Otton von Bismarck podjął kolejną uchwałę znaną jako Rugi Pruskie, które zakładały masowe przesiedlenie tysięcy polskich osadników zamieszkujących granice państwa niemieckiego do innych państw europejskich, głównie Austrii oraz Rosji. Szacuje się, że przez cały okres działania Rugów Pruskich granice państwa niemieckiego musiało opuścić blisko 30 tysięcy Polaków, którzy często całymi rodzinami musieli porzucać swój dobytek oraz swoje majątki, by przenieść się za granicę. Spotkało się to oczywiście ze stanowczym oporem nie tylko ze strony lokalnych polskich społeczności, ale przeciwko Rugom Pruskim wystąpili również pruscy przemysłowcy, nie z dobroci serca, ale dlatego, że ludność polska była dla nich łatwą i tanią siłą roboczą, którą mogli zatrudniać w swoich fabrykach i zakładach przemysłowych. Utrata tylu pracowników i robotników nie była im na rękę, w efekcie czego wystąpili oni przeciwko polityce Rugów Pruskich. Tej polityce sprzeciwiały się również pozostałe dwa mocarstwa zaborcze, którym nie podobało się to, że ich państwo jest zalewane przez ogromną falę polskich uchodźców. W szczególności rugi pruskie doprowadziły w latach 80. XIX wieku do pogorszenia się stosunków między Niemcami a Rosją, co miało mieć daleko idące konsekwencje dla obu tych państw. Ostatecznie rugi pruskie zostały zniesione i na dłuższą metę nie przyniosły one zamierzonych rezultatów. Pomimo tych trudności i porażek, Władze niemieckie nie ustępowały i w roku 1904 podjęły się one nowej uchwały znanej jako nowele osadnicze. Nowela osadnicza zakładała, że na terenie państwa niemieckiego nie mogą być zakładane żadne nowe osady rolnicze bez wyraźnej zgody lokalnych niemieckich urzędów państwowych, które szczególnie niechętnie nie zgadzały się na to, aby nowe osady rolnicze były zakładane w szczególności przez polskich właścicieli, w efekcie czego wielu Polaków albo traciło dach nad głową, albo traciło okazję i możliwość, żeby taki nowy dom dla siebie i swoich rodzin zbudować, co ponownie wywoływało ogromną falę protestu wśród lokalnej społeczności. Zaledwie 4 lata później, w 1908 roku, podjęto z kolei tzw. ustawę kagańcową, która zakładała, że nie można posługiwać się językiem polskim w miejscach publicznych na terenie całego państwa niemieckiego, o ile lokalna ludność w danej miejscowości nie jest w 60% złożona z Polaków. Jeśli Polacy w danej miejscowości nie stanowią minimum 60% ludności, wówczas jedynym dopuszczalnym językiem urzędowym w tym mieście staje się tylko i wyłącznie język niemiecki, co ponownie było ciosem wymierzonym w polską kulturę oraz język w celu wprowadzenia wszechobecnej germanizacji. Oczywiście zarówno przeciwko noweli osadniczej, jak i ustawie kagańcowej Polacy podejmowali wszelkiej maści formy buntu i protestu. Najbardziej znanym protestem jest protest dzieci oraz ich rodziców podjęty w miejscowości Września w roku 1901, gdzie mieszkające w tej miejscowości polskie dzieci nie zgodziły się na odbywanie lekcji religii w języku niemieckim, co doprowadziło do tego, że wiele spośród tych dzieci albo karano chłostą, albo wydalano ich ze szkoły, co spotkało się ze stanowczym protestem ze strony ich rodziców, co doprowadziło do pokojowych protestów i manifestacji na ulicach miejscowości Września, gdzie domagano się wprowadzenia nauczania w języku polskim, m.in. na takich przedmiotach jak religia. Ostatecznie protesty zostały zniesione przez władze pruskie, ale sam fakt, że Polacy występowali przeciwko polityce władz niemieckich nawet na początku XX wieku pokazywało, że polityka prowadzona przez władze niemieckie nie przynosiła na dłuższą metę zamierzonego rezultatu.
Jeszcze głośniejsza była sprawa związana z rodziną Michała Drzymały, polskiego osadnika, który znalazł dość pomysłowy sposób na to, jak przeciwstawić się polityce noweli osadniczej, a mianowicie wraz ze swoją rodziną zamieszkał on w ruchomym wozie, który każdego dnia był przez niego przesuwany co najmniej o kilka metrów, co sprawiało, że teoretycznie wóz, w którym mieszkała jego rodzina, nie była stałą osadą, nie była stałym miejscem zamieszkania, tylko środkiem transportu, który służył jako tymczasowe zakwaterowanie dla niego i jego rodziny, co było symbolicznym aktem protestu, jaki polska rodzina podjęła przeciwko polityce noweli osadniczej. Ostatecznie po kilku latach takiej działalności Michał Drzymały został zmuszony do zlikwidowania swojego ruchomego domu, ale pomimo to sam fakt, że podjął się on takiej dość pomysłowej formy protestu, oporu przeciwko władzom niemieckich, zachęcało wielu innych Polaków do szukania ich własnych sposobów i rozwiązań na politykę prowadzoną przez władze niemieckie, a sam wóz Michała Drzymały stał się swoistym symbolem niepokornej postawy Polaków wobec władz pruskich na przełomie XIX i XX wieku. Nieco lepiej wyglądała sytuacja Polaków zamieszkujących zabór austriacki. Przez prawie cały okres XIX wieku władze austriackie uchodziły za to najbardziej tolerancyjne i otwarte dla ludności polskiej władze zaborcze, które nie stosowały w przeciwieństwie do władz rosyjskich czy niemieckich tak brutalnych represji i prześladowań wobec lokalnej polskiej ludności, co zaowocowało m.in. tym, że w drugiej połowie XIX wieku region Galicji, który wchodził w skład zaboru austriackiego, otrzymał dość szeroką autonomię i niezależność na poziomie lokalnym, co zaowocowało m.in. wprowadzeniem języka polskiego w tym regionie jako języka urzędowego. Wprowadzono polski Sejm, a także otwarto polskie uniwersytety, dzięki czemu Polacy mieszkający w granicach autonomii Galicji cieszyli się o wiele szerszymi prawami i swobodami obywatelskimi w porównaniu do ich rodaków zamieszkujących zabór rosyjski albo pruski. Pomimo to Polacy w dłuższej perspektywie i tak dążyli do walki o odzyskanie swojej niepodległości, gdyż bez względu na to, jak szerokie prawa i autonomię nie przyznawaliby im Austriacy, To w dalszym ciągu nie było to to samo, co posiadanie własnego, suwerennego państwa, w efekcie czego na przełomie XIX i XX wieku wciąż we wszystkich trzech zaborach działały różne organizacje konspiracyjne i patriotyczne, które za swój nadrzędny cel stawiały sobie przede wszystkim wywalczenie dla Polski niepodległości. Jednakże na kolejną szansę, by walczyć o niepodległą Polskę, Polacy musieli czekać jeszcze następne co najmniej kilkadziesiąt lat. Jednakże teraz, przechodząc do podsumowania z dzisiejszej lekcji, należy pamiętać o tym, że w drugiej połowie XIX wieku nasiliła się germanizacja ludności polskiej podejmowana przez władze pruskie, zwłaszcza odkąd kanclerzem Prus, a później Zjednoczonych Niemiec został Otto von Bismarck, zwany również Żelaznym Kanclerzem. W pierwszej kolejności władze pruskie podjęły się projektu zwanego Kulturkampfem, czyli walki o kulturę, która miała ograniczać wpływy Kościoła na sprawy narodowe, aby m.in. Kościół katolicki nie mógł walczyć w obronie Polaków i ich kultury. Działania te na dłuższą metę nie przyniosły zamierzonego rezultatu. Kościół katolicki nie stracił na wpływach, a wprost przeciwnie, stał się jeszcze bardziej popularną wśród Polaków instytucją walczącą z opresyjnym reżimem władz pruskich, a później niemieckich. Kiedy ten plan zawiódł, w roku 1885 władze niemieckie wprowadziły tzw. rugi pruskie, które miały doprowadzić do masowego wysiedlania tysięcy Polaków zamieszkujących granice państwa niemieckiego. Głównym kierunkiem przesiedlania Polaków stało się terytorium Austrii oraz Rosji. Ta polityka również nie przyniosła zamierzonego rezultatu. Przeciwko rugom pruskim protestowali nie tylko sami Polacy, ale również niemieccy przemysłowcy, którzy nie chcieli tracić taniej siły roboczej, jaką byli polscy robotnicy pracujący w ich fabrykach i zakładach przemysłowych. Również władze Austrii oraz Rosji nie godziły się na to, aby ich państwa były zalewane przez ogromną liczbę polskich przesiedleńców. W szczególności na przełomie XIX i XX wieku polityka rugów pruskich doprowadziła do pogorszenia się relacji między Niemcami a Rosją. Mimo to do czasu zakończenia tej polityki granice państwa niemieckiego musiało opuścić blisko 30 tysięcy Polaków. Później w roku 1904 wprowadzono nowelę osadniczą, która zabraniała tworzenia nowych osad rolniczych na terenie państwa niemieckiego. Polityka ta była wymierzona głównie przeciwko ludności polskiej. Zaś w 1908 roku ustawa kagańcowa zabraniała posługiwania się językiem polskim w miejscowościach, w których lokalna ludność polska nie przekraczała 60%.
Co oznaczało, że jeśli w danej miejscowości 60% mieszkańców nie stanowili Polacy, to używanie przez nich języka polskiego w miejscach publicznych było zakazane. W odpowiedzi na działania władz pruskich Polacy podejmowali się kilku prób oporu. Przeciwko germanizacji szkół protestowały m.in. dzieci ze szkoły podstawowej w Wrześniu w 1901 roku w odpowiedzi na nauczanie religii w języku niemieckim, przeciwko czemu nie zgadzały się zarówno same dzieci uczące się w tej szkole, jak i ich rodzice. W odpowiedzi z kolei na nowelę osadniczą polski osadnik Michał Drzymały mieszkał przez lata ze swoją rodziną w wozie, który każdego dnia przesuwał co kilka metrów, co sprawiało, że teoretycznie nie łamał on postanowień noweli osadniczej, gdyż ten wóz nie był miejscem zamieszkania, a jedynie środkiem transportu. Ostatecznie po kilku latach Michał Drzymały został zmuszony przez władze niemieckie do zlikwidowania swojego wozu, który jednak na dłuższą metę stał się symbolem oporu Polaków podejmowanego przeciwko germanizacji na przełomie XIX i XX wieku. Nieco lepiej sytuacja Polaków wyglądała w zaborze austriackim, gdzie ustanowiono autonomię Galicji, która przyznawała Polakom częściową niezależność na poziomie lokalnym, pozwalała używać języka polskiego w miejscach publicznych, ustanawiała niezależny polski Sejm oraz pozwoliła na ponowne otwarcie się polskich uniwersytetów, takich chociażby jak Uniwersytet Jagielloński w Krakowie. Jak więc widać, sytuacja Polaków na terenie państw zaborczych wciąż wyglądała dość nieciekawie, jednakże nie zniechęcało to w najmniejszym stopniu Polaków do podejmowania się dalszej walki w imię odzyskania niepodległości. Ale to, jak to wyglądało, będziemy mówić dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.